Wkrótce ruszy remont ulicy Leśnej w Górkach Śląskich. Sesja Rady Miasta. Święto folkloru w Raciborskim Centrum Kultury. Dzień dobry, dzisiaj środa, 30 dzień sierpnia. Beata Badura, zapraszam Państwa na dzisiejsze wydanie Wiadomości Raciborskich. 28 sierpnia została zawarta umowa dotycząca modernizacji drogi gminnej ulicy Leśnej w Górkach Śląskich. Podpisy pod dokumentem w obecności wiceministra sprawiedliwości Michała Wosia złożyli nadleśniczy Nadleśnictwa Rudy Raciborskie oraz wójt gminy Nędza. Lasy Państwowe po raz kolejny dofinansują remont drogi na terenie gminy Nędza. Stosowna umowa została zawarta w Urzędzie Gminy. Dokument umożliwi rozpoczęcie prac modernizacyjnych.
Droga taka bardzo no nam potrzebna po prostu, bo tam jest wielu mieszkańców przy tej drodze, ma swoje domy i ona prowadzi do tej słynnej Alei Dębowej także. To jest droga, z której kiedyś nadleśnictwo korzystało, wywożąc drewno i w tej chwili wspólnie razem będziemy ją remontować. Także ona stanowi 1/2 całej w ogóle ulicy Leśnej. Jedna część ulicy Leśnej już jest wyremontowana, teraz przyjdzie czas na drugą i będzie piękna.
Powiat raciborski stał się jednym wielkim placem budowy dzięki środkom rządowym, dzięki inwestycjom centralnym, ale też dzięki zaangażowaniu lasów państwowych. Ściągamy te środki, te pieniądze do powiatu, gdzie się da. Wiążą się z tym oczywiście czasami uciążliwości. Tu najważniejsze jest zadanie samorządowców, żeby dobrze koordynować te różne sprawy, które wykonują, jak w przypadku Raciborza spoczywa to na barkach prezydenta Raciborza i starosty, żeby dobrze skoordynowali te sprawy, żeby te korki były jak najmniejsze. Ale naszym zadaniem parlamentarzystów, rządu jest to, żeby wspierać samorządy, żeby te środki znajdować, żeby te środki przekazywać po to, żeby tę zapaść, która była na ziemi raciborskiej, nie tylko w naszej części Śląska, związana z inwestycjami drogowymi, żebyśmy ją jak najszybciej, mądrze nadrobili.
Inwestycja w gminie Nędza jest możliwa dzięki pozyskanym funduszom.
Lasy Państwowe co roku zbierają takie informacje z jednostek samorządów terytorialnych na temat tego, gdzie potrzebne są takie inwestycje drogowe. Nadleśnictwa te wnioski zbierają, opisują i analizują pod kątem docelowej sieci drogowej, czyli takiego dokumentu, który funkcjonuje w lasach państwowych. Dokument ten dotyczy tego, gdzie tak naprawdę potok drewna będzie spływał drogami publicznymi. Tutaj partycypujemy w tych kosztach samorządów. W przypadku naszego terenu podległego Nadleśnictwu Rudy Raciborskie to już jest któryś kolejny milion, który pójdzie na te inwestycje na drogach samorządów terytorialnych.
Nadleśnictwem się właściwie wszystko w tej chwili robi bardzo szybciutko, więc to jest kwestia jakby pewnych uzgodnień z nadleśnictwem, która droga do czego się, która droga właściwie do remontu jest już gotowa. A potem cały problem związany z czekaniem to są już instancje powyżej nadleśnictwa, ale to już też bardzo sprawnie wszystko poszło, także w sumie W okresie 3 miesięcy mamy załatwione wszystko.
Aktywna współpraca Lasów Państwowych z samorządami pozwala na wsparcie remontów dróg w powiecie raciborskim.
Lasy Państwowe wsparły już Górki Śląskie kwotą 1 800 000, drogę w miejscowości Adamowice, drogę w Czerwięcicach, w Modzurowie, w Raciborzu niezwykle ważne 2,5 miliona, blisko 2,5 miliona i między innymi kolejowa, wkład także Lasów Państwowych w tą wielką inwestycję. Droga w Kornicach, droga w Łańcach też ponad 1 000 000 złotych, droga w Kobyli, w Pstrążnej i to inwestycje, które już są w większości wykonane albo są finalizowane. A w tym roku Ponięcice, Rudnik i Górki Śląskie.
Lasy Państwowe finansują częściowo również projekty związane z drogami wojewódzkimi.
Najważniejsza inwestycja wydaje się już nie na szczeblu samorządowym, a na szczeblu wojewódzkim, czyli droga numer 919, której remont ruszył, czyli połączenie Raciborza z autostradą A4. Połączenie też bardzo ważne czy dla gminy Nędza, czy dla gminy Kuźnia Raciborska, czy dla mieszkańców Rudy chociażby, no bo tą drogą dojeżdżają, a ten najgorszy odcinek, odcinek w Szumocicach, też w gminie Nędza, w tej najbardziej zalesionej gminie naszego powiatu, no, był fatalny, a ten remont już się zaczął, tym razem we współpracy z władzami samorządowymi szczebla wojewódzkiego.
Modernizacje dróg to ważne zadania. Poprawią sytuację w zakresie stanu technicznego oraz komfortu komunikacyjnego na drogach powiatu raciborskiego. Dzięki tym remontom układ komunikacyjny będzie stanowił całość, która pozwoli przemieszczać się mieszkańcom naszego regionu bez znaczących utrudnień. 30 sierpnia odbyła się sesja Rady Miasta w Raciborskim Magistracie. Kolejne uchwały zostały podjęte. Prezentujemy skrót tematów z dzisiejszego porządku obrad. Podczas sesji Rady Miasta uroczyście wręczono honorowy medal miasta Racibórz nadany Stowarzyszeniu Przyjaciół Człowieka Tęcza. Przedstawiono sprawozdanie z realizacji zadań oświatowych za rok szkolny 2022-2023. W porządku obrad znalazły się m.in. uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta na rok 2023, uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej oraz uchwała w sprawie nadania statutu Muzeum w Raciborzu. Ponadto uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla terenów zlokalizowanych w jednostce strukturalnej Ocice oraz Markowice w Raciborzu oraz uchwała w sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie gminy miasta Racibórz do spółki SIM Śląsk Południe spółka z ograniczoną odpowiedzialnością i uchwała w sprawie zatwierdzenia wniosku o wsparcie ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa na sfinansowanie objęcia udziałów w istniejącej społecznej inicjatywie mieszkaniowej. Przedstawiono również sprawozdanie prezydenta miasta Racibórz o pracach realizowanych w okresie międzysesyjnym. Przypominamy, że mieszkańcy Raciborza wszystkie materiały dotyczące sesji Rady Miasta mogą znaleźć w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miasta Racibórz oraz na platformie e-sesja.
Serdecznie zapraszamy 1 września do Raciborskiego Centrum Kultury na kolejne spotkanie z tradycją i kulturą, które będzie możliwe podczas koncertu festiwalowego Śląskie bez granic Międzynarodowe Dni Folklorystyczne. Festiwal Silesia 2023. Od 28 sierpnia do 4 września 2023 roku festiwal folklorystyczny jest organizowany przez Zespół Pieśni i Tańca Śląsk imienia Stanisława Hadyny. Wydarzenie jest corocznym spotkaniem z kulturą narodową i ludową z różnych stron świata.
Będzie aż 7 zespołów z całego świata. Są to Międzynarodowe Dni Folklorystyczne Śląskie Bez Granic, tym razem pod nazwą Silesia 2023. Honorowy patronat nad całością objął, podobnie jak w ubiegłym roku, marszałek województwa śląskiego.
W ramach tego projektu w Raciborzu odbędzie się koncert artystów zagranicznych, prezentujących swoje tradycyjne tańce i stroje z krajów, z których pochodzą.
Największy koncert, bo mamy ogromną salę, jak wiemy, odbywa się właśnie w Raciborskim Centrum Kultury. I będą zespoły z Ekwadoru, Wyspy Zielonego Przylądka, Chile, Bułgaria, Turcja, plus jeszcze Zimbabwe i Chorwacja.
Miłośnicy tradycji i kultury międzynarodowej będą mieli okazję do spotkania z kulturą różnych krajów. Barwne występy przygotowali dla raciborzan choreografowie, kompozytorzy oraz pedagodzy na co dzień pracujących z zespołami folklorystycznymi.
Najstarszy z tych zespołów, który przyjedzie z Turcji, jest to zespół kaukaski, powstał w 1966 roku, więc obchodził już jubileusz bodajże 57-lecia, więc są to zespoły utytułowane i przede wszystkim niezwykle barwne. Bilet na te koncerty, na ten koncert jeden wielki, bo właściwie mówię koncerty, bo tego będzie naprawdę bardzo dużo, kosztuje jedynie 5 zł, więc zapraszamy wszystkich raciborzan i nie tylko. Godzina 18, sala przy ulicy Chopina, będzie to barwne, folklorystyczne widowisko.
Partnerem festiwalu jest Polska Sekcja Stowarzyszenia Międzynarodowej Rady Stowarzyszeń Festiwali i Sztuki Ludowej. Szczegółowe informacje dotyczące koncertu oraz festiwalu dostępne są na stronie internetowej Raciborskiego Centrum Kultury.
Uwaga! Pilnie potrzebna jest krew. Dlatego zgłoś się do Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Oddaj krew i uratuj czyjeś zdrowie i życie. Więcej na www.gov.pl/nck lub www.twojakrew.pl.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Zapraszam na program ekologiczny. Spokojnego wieczoru.